Co wiemy o swoich przodkach i jak daleko sięgają nasze korzenie? Na te pytania odpowiedzi szukali uczniowie wieluńskich szkół. Z historią swoich rodów mierzyli się w ramach 10. jubileuszowej edycji konkursu Moje Drzewo Genealogiczne, zorganizowanego przez Muzeum Ziemi Wieluńskiej.
W konkursie brali udział uczniowie podstawówek i gimnazjów. Ich zadaniem było przedstawienie relacji rodzinnych za pomocą dowolnej techniki plastycznej. Jak się okazało, przygotowanie drzewa genealogicznego własnego rodu nie jest zadaniem łatwym, a na pewno jest czasochłonne.
Ta praca mi zajęła cały skład tych wszystkich informacji na temat mojej rodziny. Zajął mi około 6 miesięcy. No ale też nie było łatwo. Sprawdzaliśmy w kronikach z kościoła, w urzędach stanu cywilnego.
Doszłam do pokolenia moich pradziadków. Dowiedziałam się, że między innymi mój dziadek grał w zespole, grał na skrzypcach.
Jak przyznają muzealnicy, konkurs cieszy się coraz większą popularnością. Wyższy jest także jego poziom merytoryczny.
My, muzealnicy, także czerpiemy z tych prac inspiracje do dalszych badań, także w kontekście na przykład żołnierzy z czasów chociażby II wojny światowej, bo bardzo często w tych pracach, w tych genealogiach pojawiają się bardzo precyzyjne informacje o przodkach, o dziadkach, czy najczęściej już teraz pradziadkach, którzy byli na przykład żołnierzami września 1939.
Konkursowe drzewa genealogiczne można oglądać w Muzeum Ziemi Wieluńskiej do 2 kwietnia.